Stop przycisk. Stop przycisk. Głośność powiadomienie zero procent.
Witajcie kochani, witajcie. Jestem teraz właśnie w Garwolinie u moich przyjaciół e, Syryjczyków. To jest trzeci filmik, także tak wygląda wejście do nich. O, stamtąd można dojść z Kościuszki. Na wprost macie Stokrotkę i technikum, szkołę. A ja se idę, usiądę do ogródka. Mogę cię pokazać? Czy nie? Nie chcesz teraz. Nie szkodzi. Idę sobie usiądę do ogródka. O, i coś wam opowiem. Mam dwa filmiki. Jeden troszeczkę się urwał, drugi, e, drugi, o, tu sobie usiądę. Drugi wyszedł mi też dobrze na ogródku właśnie, jak siedziałem, więc proponuję sobie, zobaczcie, ja sobie oprę teraz telefon. O, o, tak. No i powiem wam, że wczoraj wieczorem miałem w ogóle rozkminę. Rozkminę polegającą na tym, o, tak sobie usiądę, że dlaczego ja jestem elastyczny? E, co do e, poznawania ludzi e, różnych narodowości, czy w ogóle ludzi i nawiązywania kontaktów, znajomości, bo wiecie co? Bo mój móżdżek jest tak mały, że nie ma miejsca na to, żeby być konserwatywnym. Oczywiście nie obrażam nikogo, ja tylko mówię o sobie, żeby, kochani, nie było. No bo tak, słuchajcie, żeby być konserwatywnym, tak naprawdę, ja to przemyślałem, to trzeba mieć zasady. Tego nie lubię, tego nie wolno, tu nie pójdę, tego nie zrobię. A jak się ma taki móżdżek jak mój, to moi drodzy, to gdzie te zasady wsadzić? No wy mi powiedzcie sami, no nie da rady. Dlaczego jestem elastyczny? Ponieważ, ja wam powiem, ja się łudzę, że mój mózg się kiedyś rozrośnie. <laughs> A mając prawie czterdzieści lat, obawiam się, że chyba już to niemożliwe, co? Kochani, jak ktoś się głupi urodził, to chyba głupi umrze, nie? Tak mi się wydaje. Więc łudzę się, łudzę się, mam jakieś wyjście? Wyjścia żadnego chyba nie mam. No cóż, pozostało mi działać sercem, a nie mózgiem. No mózgiem czasami, no muszę, no staram się przynajmniej jak mogę, chociaż nie ogarniam, ale się staram. To już coś. Brawo! <laughs> Teraz tak, powiem wam przy okazji, jak, jak to było z tą moją przyjaźnią polsko-syryjską. Któregoś razu e, jeden z moich przyjaciół, Anu, prowadził kebab e, na Marszałkowskiej, a Król, Królewska. Ludzie z Warszawy na pewno kojarzą Alibabę właśnie w tym e, miejscu. E, I <clears throat> ja któregoś dnia sobie, kochani, popiłem. No i poszedłem na kebab po imprezie, gdzieś koło pierwszej w nocy.
No i na drugi dzień rano się budzę, patrzę, szukam, latam po domu, gdzie mam plecak, gdzie mam portfel. Nie ma. No nie ma, no. No zgubiłem. Ale tak z biegiem czasu, jak zacząłem trzeźwieć, <laughs> doszedłem do wniosku, że aha, byłem tu i tu. No i jak to się działa stereotypowo.
Mateusz, powodzenia w nagraniach, buźka mrugająca okiem.
Czekajcie, czy się nagrywa? O, właśnie mój przyjaciel
Stop przycisk.
kochany, tak, Mati Sodom się nagrał mi wiadomość, napisał. No i słuchajcie, mówię, no tak, zostawiłem mu tych cholernych Arabów. No to już nie ma, zginęło. Ale mówię tak, dobra, pójdę na kawę pod pretekstem, może coś się dowiem, chociaż wątpię w to. No i tak, zachodzę, mówię, po, e, no i do mnie mówi właśnie mój przyjaciel Anu, siema, co tam? A ja, w porządku, trochę mnie głowa boli, nie? Czegoś szukasz? A ja, e, tak, wczorajszego dnia najlepiej. Kawę poproszę. Cholera, co zgubiłeś? A ja mówię do niego, wiesz co, co ja zgubiłem? No, wiesz co, właśnie zgubiłem portfel, plecak. Kurwa, ślepy jesteś, pijesz, co ty wyprawiasz? U mnie zostawiłeś. Ile miałeś w portfelu? Ja mówię, wiesz co, według mnie tyle i tyle. Ale mówię, jadłem jeszcze u ciebie kebab, płaciłem czy nie? Płaciłeś. Tyle ci zostało? Ja mówię, no chyba tyle. Licz. Pieniądze oczywiście były. I tak się zaczęła nasza cała przyjaźń. Eee, dużo by opowiadać, jeszcze nie raz wam wspomnę na pewno, e, bo zawsze mogę na jego, jego braci, jego rodziny, ich rodziny liczyć, jak potrzeba. Jak kiedyś nie było Tomka w Warszawie, a wracałem w nocy z Wrocławia pociągiem, e, przepraszam, e, BlaBlaCarem. E, byłem koło czwartej rano i Adaś się pytał, bo to było w Wielkanoc, e, dzień wcześniej, co robisz? Ja mówię, że wiesz co, mówię, wracam do Warszawy i chyba będę się, mówię, tym razem mówię sam, mówię. E, a on mówi, jak będziesz w Warszawie, daj znać. Ja mówię, dobra, to mówię się do ciebie odezwę, jak będę w dzień. A on mówi, jak to w dzień? A ja mówię, no bo przyjadę do Warszawy w nocy i potem mówię, jadę do domu na Białołękę i później się odezwę. Czym jedziesz? Ja mówię, muszę wziąć ten samochód, bo nie ma Tomka, taksówkę, nie? Czy Ubera, czy coś innego taniego. Przestań, głupi jesteś, ja ciebie wez-, ja ten po ciebie przyjadę. Ja mówię, że przestań, to będzie czwarta w nocy. Nieważne, ty się nie interesuje, po ciebie przyjadę. Chmar, bo tak do mnie mówi, chmar to w arabsku osioł. I to jest jedno z piękniejszych e, słów, które uwielbiam. Między innymi po, jak powiedziałem w jednym z filmików, po e, Jalla i po Handurla, tak, co oznacza dziękuję Bogu.
Eee, ale zawsze się kłócimy. Wiecie dlaczego? Bo ja zawsze mówię, że jestem dżahsz. Dżachasz to jest młody osiołek, taki i a, a chmar to jest stary osioł. No, więc hello. Jestem może pasztetem, ale, ale w miarę młodym, tak? I tej wersji się trzymajmy. <laughs> Więc widzicie, jacy oni są dla mnie? No właśnie, kochani. Więc jak tu nie lubić ludzi? Jak tu mieć uprzedzenia do ludzi? Nie mam, nie mam, bo mówię, no mój mózg jest chyba mniejszy od mózgu końskiego, więc tego nie ogarniam. No cóż, jak się jest wcześniakiem, tak się ma. Cóż ja wam na to poradzę? Dlatego pozostało mi robić tylko filmiki, które wywołają uśmiech na waszej twarzy. A jak komuś się nie podoba, no trudno. Pamiętajcie, że ktoś musi być głupi, żeby ktoś mógł być mądry. <laughs> I to jest najpiękniejsze. Ja was serdecznie pozdrawiam i miłego dnia. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. Chociaż nie wiem, czy wam nie pokazuję parasola, ale cóż ja wam na to poradzę, że ja jestem niewidomy. A nie, jak to powiedziała jedna okulistka, ma pan ślepotę dwuoczną. <laughs> Ale to inna historia na temat tego, jaki jest mój stosunek do tego, że nie widzę, dlaczego jestem e, taki, mm, jak to powiedzieć, niewrażliwy na pewne słowa, no bo nie ma sensu po prostu. To tylko słowa. Ludzie próbują obrażać, a mnie już nie może nikt. Już dzięki temu, że kiedyś to robili, ja się uodporniłem i to proponuję wam. Jak wam mówią, że jesteście tacy owacy, potwierdzajcie. Ja potwierdzam, bo i tak będą gadali. Pozdrawiam was serdecznie. Miłego dnia.
Kop przycisk.